Ty, jak się mówi, włączamy czy włączamy?
Właśnie, chyba włączamy.
To włączamy czy...
Włączamy.
Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku. Odcinek już w dwa tysiące piętnastym roku. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać bardzo ciekawe miejsce, e, które zgodnie z zasadą panującą na egzaminach może być niebezpieczne, bo zasada na egzaminie jest taka, kiedy egzaminator nie mówi nic, to przez najbliższe skrzyżowanie musimy jechać prosto, albo w ogóle prosto, tak? Jeżeli nie ma wyraźnej komendy. Więc jedziesz sobie tutaj, dojeżdżasz do Jastrzębskiej Spółki Węglowej i jest cisza w samochodzie, jak to na egzaminie, egzaminator nic nie mówi, no i wjeżdżasz prosto pod zakaz. To nie jest tak, że to miejsce jest całkowicie przez egzaminatorów nieznane, bo tutaj mamy WORD i okienko na świat, gdzie egzaminatorzy czasem spożywają kawę w przerwach między egzaminami. Tu oczywiście nasza czujność, kierunkowskazik i można sobie w ten sposób to miejsce pokonać. Zasada egzaminacyjna o tym, że jeździmy prosto przez najbliższe skrzyżowanie, no w niektórych sytuacjach może być dość niejasna, z tego względu, że są skrzyżowania, gdzie droga z pierwszeństwem przejazdu prowadzi w lewo albo w prawo i wtedy również kierujemy się tylko i wyłącznie pierwszeństwem przejazdu przez dane skrzyżowanie. Więc zgodnie z drogą, która, która jest drogą główną, się będziemy poruszać. Bardzo dużo mitów na temat egzaminatorów krąży. No i taki jeden z najważniejszych, taki najbardziej powtarzany przez wszystkich, to jest to, że egzaminator się na mnie uwziął, że egzaminator nie był dla mnie miły, że egzaminator kazał mi wjechać pod zakaz. Jeżeli wjedziesz na egzaminie pod zakaz, to jest tylko i wyłącznie twoja wina. Zgodnie z obowiązującymi przepisami egzaminator nie może wydawać ci poleceń niezgodnych z przepisami o ruchu drogowym, więc nie może ci kazać wjechać pod zakaz. I to bardzo często są takie sytuacje, gdzie ktoś po prostu pod ten zakaz się właduje sam, przez to, że nie patrzy na znaki. No i później głupio się przyznać przed znajomymi, że się jest tak nie, takim nieogarem, że się wjeżdża pod zakaz na egzaminie na prawo jazdy. I zawsze lepiej powiedzieć, że egzaminator się uwziął i że egzaminator jest całym złem tego świata i ma w rodzinie Lorda Vadera na przykład, tak? Więc y, absolutnie nie spotkacie się na egzaminie y, z takim zachowaniem. Jest jeszcze instytucja odwołania się od wyniku egzaminu, jeżeli rzeczywiście poczuwasz się oszukany, jeżeli poczuwasz się źle w takiej sytuacji, gdzie są jakieś wątpliwości, no to jak najbardziej można złożyć odwołanie. Podstawą do mm, rozstrzygania jakichkolwiek sporów jest materiał mm, filmowy, który, który obrazuje przebieg całego egzaminu. Na zło- złożenie odwołania jest określony ustawowo czas, siedem dni. Materiał jest przetrzymywany przez czternaście dni, więc spokojnie, spokojnie można dokonać takiego odwołania. Nie ma też takiej sytuacji, że na przykład polecenia wydawane przez egzaminatora mogą być dla ciebie niezrozumiałe. Jeżeli czegoś nie zrozumiesz, powinieneś się zapytać. To nie jest tak, że e, będziesz miał problemy z komunikacją i przez to nie zdasz egzaminu. Jeżeli nie zrozumiesz jakiegoś polecenia, gdzie jedziemy, można poprosić o to, żeby egzaminator powtórzył. To są ludzie bardzo dobrze przygotowani do przeprowadzania egzaminów i bardzo często, jeżeli twoja jazda nie wzbudza żadnych podejrzeń, nie zdradzasz potencjału jakiegoś zabójcy za kierownicą i tak dalej, to tak naprawdę egzaminator też wykonuje swoją pracę należycie. Chciałbym zaprosić Was do konkursu, który będziemy mieli w następnym odcinku. Więcej szczegółów oczywiście zdradzimy na Facebooku. Natomiast konkurs będzie no, pod tytułem Czy znasz Jastrzębie Zdrój? Zrobimy sobie taki konkursik. Nagrody dość ciekawe się tam szykują. Także zapraszam do następnego, następnego odcinka. Polecajcie, subujcie, udostępniajcie. Miłego tygodnia i do zobaczenia w poniedziałek za tydzień. Koniec.